Przeobrażająca się na naszych oczach Europa i odpowiadająca jej formuła Europejskiego Kongresu Gospodarczego. Rekordowa 11. edycja była debatą o przyszłości z większym udziałem młodego pokolenia.
Nie możemy zgubić z pola widzenia, że Unia jest wciąż sukcesem, także naszym sukcesem, ale musimy poważnie podchodzić do wyzwań po to, żebyśmy się któregoś razu nie obudzili w Unii, która już jest dla znakomitej większości obywateli unijnych, państw unijnych całkowicie nieadekwatna do wyzwań dzisiejszego dnia.
W inaugurującej debacie na temat przyszłości wspólnoty przyszli liderzy mogli skonfrontować swoje postulaty z opiniami doświadczonych europejskich polityków.
Unia Europejska jako instytucja powinna uwierzyć, że warto częściej i bardziej dokładnie niż raz na cykl wyborczy słuchać wyborców i obywateli.
Please do not trust
Nie jesteśmy w stanie wszystkiego rozwiązywać za pomocą referendów. Fundamentalnych kwestii nie można sprowadzić do pytania, na które odpowiadamy tak lub nie.
in yes or no.
Dyskusje i spotkania wypełniły po brzegi trzy kongresowe dni. Do Katowic przyjechała szeroka reprezentacja wszystkich resortów gospodarczych polskiego rządu. Ministerstwo Energii zaprezentowało założenia polityki energetycznej do 2040 roku. Ma być bardziej efektywnie i zielono, a węgiel ma pełnić rolę stabilizatora.
Musi to zachodzić w taki sposób i w takim tempie, które zapewni nam nadal bezpieczeństwo energetyczne w sposób zrównoważony gospodarczo i odpowiedzialny społecznie.
Potrzebujemy jasnej wizji przyszłości. Sytuacja Polski różni się od sytuacji w innych krajach. Ważne, by pomóc takim krajom jak Polska na etapie przejściowym, nie tylko w kwestiach związanych z czystą energią, ale także w sprawiedliwej transformacji.
Temat suwerenności i bezpieczeństwa energetycznego krajów Europy Centralnej wrócił drugiego dnia kongresu. O roli gazu dyskutowali polscy ministrowie, ambasador USA i przedstawiciele Komisji Europejskiej.
Good morning.
Trwa czwarta rewolucja przemysłowa. Roboty, sztuczna inteligencja i wielkie zbiory danych zmieniają także polską gospodarkę. Wśród kongresowych panelistów byli menedżerowie Microsoftu i Google'a.
Społeczeństwa i rządy muszą odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie dane chcą udostępniać i w jakim stopniu zaufać algorytmom.
Nie wolno lękać się tego, co się dzieje. Trzeba się uczyć, trzeba ciężko pracować.
Dyskutowano o efektach cyfrowej rewolucji dla przemysłu i dla rynku pracy.
Jeżeli mamy dane, które mówią nam, że mamy 5,6% bezrobocia, To oznacza, że jest ono najniższe od około 20 lat, jedno z najniższych poziomów w Europie. Zatem automatyzacja procesów produkcyjnych jest czymś, co jest realną odpowiedzią na potrzeby rynku w Polsce.
Przesuwanie się pewnych kompetencji, to, że następuje odejście od pewnych zawodów i pojawiają się zawody nowe, to jest zarówno zjawisko, w którym uczestniczymy jako pracodawcy, ale to jest także coś, co dotyka nas samych.
Kreatywny biznes, który najszybciej reaguje na zmiany, stanie się fundamentem gospodarki opartej na wiedzy. Europejski Kongres Gospodarczy jest ściśle połączony z European Start-up Days, wartościowym wydarzeniem dla innowacyjnego biznesu. Wielcy spotykają się tu z mniejszymi, pomysły z kapitałem.
Moja firma nigdy nie będzie dawała pieniędzy na pomysły. My dajemy na efekt, na produkt. On może być niegotowy, ale muszą za nim stać ludzie. A ludzie to znaczy zespół.
Do startupowego konkursu zgłosiło się 300 firm z kilku kontynentów. Autorzy 100 najciekawszych pomysłów zaprezentowali się w Scale Up Alley. Część z nich już wchodzi na zagraniczne rynki.
Rozmawialiśmy już w tej chwili z około 10 firmami kolejowymi z Europy i z Azji. No i odbiór jest bardzo pozytywny. W zasadzie sprowadza się to do jednego pytania, kiedy mogę zobaczyć, że to jeździ. Więc w tej chwili pracujemy nad demonstratorem w skali 1 do 5, to będzie 48 metrów toru, pojazd długości około 1,5 metra.
Hyper Poland oraz 5 innych startupów wyróżniono podczas specjalnej gali.
Dzięki nagrodzie możemy rosnąć dalej i rozszerzać biorewolucję.
Do Międzynarodowego Centrum Kongresowego w Katowicach oraz do Spodka przyjechali goście z Afryki, Azji Południowo-Wschodniej, z Chin i z Meksyku, by rozmawiać o szansach współpracy gospodarczej i handlowej.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Nowy projekt kongresu My Way Inspiracje umożliwił spotkanie z ludźmi, którzy swoje pasje przekuli w biznesowy sukces.
Zachęca duże firmy do współpracy z nami.
Podczas 11. edycji Europejskiego Kongresu Gospodarczego odbyło się ponad 150 sesji relacjonowanych przez ponad 750 dziennikarzy.
Zainteresowanie kongresem jest tym miernikiem, czy to, co robimy, ma sens, czy to, co robimy, robimy dobrze. No nas bardzo cieszy rzeczywiście to rekordowe zainteresowanie. 12 tysięcy gości na Europejskim Kongresie Gospodarczym, 3 tysiące na części startupowej, no to jest 15 tysięcy uczestników tutaj przez te 3 dni. Oni ze sobą rozmawiają i z tych spotkań, z tych rozmów powstają konkretne projekty, które potem widzimy w gospodarce.